Zanim przejdę do porządku, który Państwu zaprezentowałem, pozwolę sobie skierować kilka słów na temat wczorajszego, wczorajszej uwagi pana prezydenta Ciepieli na Facebooku, z której wynika, że po kilku godzinach wycofuje się z deklaracji, iż zrezygnuje z prezydentury pierwszego października, jeżeli nie otrzyma wotum zaufania. Jak Państwo wiecie, tylko pięciu na dwudziestu pięciu radnych głosowało za wotum zaufania, czyli powinien wywiązać się prezydent ze swoich e, zobowiązań. Mało tego, straszy radnych, bo tak to należy nazwać, straszy radnych nieprawdziwymi informacjami, że w razie niepowodzenia ewentualnego referendum rada zostanie rozwiązana, co jest nieprawdą, dlatego że muszą być spełnione dwa warunki. Po pierwsze, referendum musi być ważne, czyli frekwencja musi być wystarczająco duża i, co jest praktycznie niemożliwe, większość ludzi musi zagłosować za Ciepielą, a nie przeciw Ciepieli, czyli za, e, przeciw odwołaniu Ciepieli, co jest praktycznie niemożliwe, bo on będzie nawoływał do bojkotu, jak zawsze się robi, jak na przykład prezydent Gronkiewicz tak zrobiła. Więc to jest nieprawda. Jeżeli referendum się nie uda, to się nie uda z bardzo wysokiego, z powodu bardzo wysokiego progu, ale to nie jest przyczyna odwołania Rady. No więc z tego wynika, że prezydent Ciepiela po raz kolejny zrobił nas w konia, używając kolokwializmu, ale do tego już, już przyzwyczailiśmy się i w związku z tym zapewne po trzech latach jego grupa jego zwolenników pretorian zmalała do pięciu. Pamiętacie panowie, że rok temu to zdaje się było do siedmiu, którzy głosowali za wotum, a teraz jest tylko pięciu. Przechodząc do programu naszego spotkania, czyli do decyzji, do postanowienia prokuratury Sądu Rejonowego w Tarnowie. Chciałem tutaj po raz kolejny, bo już to, o tym mówiłem, poinformować, że Sąd Rejonowy w Tarnowie przychylił się do mojego zażalenia. Proszę zwrócić uwagę, że zażalenie dotyczyło umorzenia śledztwa. To była decyzja prokuratury rejonowej z października, a mamy już, był wczoraj jeszcze był czerwiec, decyzja czerwcowa po, po decyzji z prokuratury z października. Jak długo to trwa? Nawet takie proste zażalenie było rozpatrywane przez tyle miesięcy. No i sąd uznał, że mam rację, żaląc się, iż niesłuszne było umorzenie śledztwa. To śledztwo dotyczyło bardzo ważnej sprawy, chyba najpoważniejsza z tych trzech, mianowicie bezprawnego, moim zdaniem, bezprawnego ustalenia, wyznaczenia czy kilkunastu miejsc jako parkingi odpłatne. O co tam chodziło? W kilkunastu miejscach w ciągu ostatnich lat miasto Postanowiło stworzyć parkingi odpłatne, przesuwając, przesuwając granice pasa ruchu drogowego i przy okazji, gdy dochodzi do takiego przesunięcia, to sąsiedzi, właściciele sąsiednich działek mogą natrafić na znaczne ograniczenia w działaniach dotyczących swych działek. To jest taki efekt uboczny tego, tego właśnie działania, moim zdaniem bezprawnego. Co zrobiła prokuratura? Prokuratura trzymała to miesiące, to moje zażalenie, mówię o tej jednej sprawie, i po tych wielu miesiącach doszła do wniosku, że należy to śledztwo umorzyć. I co się okazało? <laughs> Że prokurator nie przesłuchał dwóch najważniejszych świadków. Po rozmowach z prawnikami okazało się, bo byłem ciekaw, na ile to uchybienie jest poważne. I każdy prawnik, możecie to skonsultować z prawnikami, każdy prawnik powie wam, że nieprzesłuchanie najważniejszych świadków to jest poważne uchybienie ze strony prokuratury. Sąd nie miał innego wyjścia. Musiał to zażalenie uwzględnić. No i co się teraz wydarzy? Albo prokuratura, która musi prowadzić to postępowanie dalej, bo nie ma innego wyjścia, albo prokuratura będzie to przeciągać, aż sprawa ulegnie przedawnieniu, bo tak już w jednym postępowaniu, o czym za chwilę było, albo będzie prowadzić, zwłaszcza po tym, <laughs> że dzisiaj skierowałem do prokuratora generalnego list w sprawie tych trzech śledztw i błędów, jakie popełnia moim zdaniem prokuratura. Bo nie tylko chodzi o to, co stwierdził już sąd rejonowy. Sąd rejonowy uznał, że prokuratura popełniła błąd, czyli przyznał mi rację, ale także o inne postępowania, o czym za chwilę. Więc to postępowanie dotyczy milionów złotych, ta sprawa, ponieważ jest kilkanaście parkingów, od kilku lat miasto pobiera opłaty, moim zdaniem bezprawnie, z powodu właśnie tych pasów drogowych, które były przesuwane w sposób niezgodny moim, według mojej wiedzy z prawem. Jeżeli by się faktycznie okazało, bo oczywiście to jest moje zdanie, sąd może uznać inaczej, jeżeli by się okazało, że mam rację, to wyobrażacie sobie Państwo, jakie będą konsekwencje. Jeżeli by się okazało, że postępowanie, że postępowanie urzędników było niezgodne z prawem, czyli te parkingi są nielegalne, no to wtedy <laughs> miasto mogło być oskarżone o pobieranie bezprawne milionów złotych. No ale zobaczymy, jaka będzie decyzja, jaka będzie decyzja prokuratury, jaka będzie później ewentualnie decyzja sądu. Sprawa numer dwa, o której swego czasu mówiłem, to ulica Swojska. Pamiętacie Państwo, że tam była bardzo ciekawa sytuacja. Nieruchomość na tej ulicy ma jeden z dyrektorów wydziału, wydziału jednego z wydziału, jednego z wydziałów Urzędu Miasta i jego córka. I na prywatnym terenie wybudowano drogę za publiczne pieniądze. Śledztwo zostało umorzone, mimo że powiatowy inspektor nadzoru budowlanego skierował podobne zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa jak ja. Dlaczego? Ponieważ w międzyczasie okazało się, że nielegal, nielegalna budowa przestała być przestępstwem, a stała się wykroczeniem i prokurator napisał, że no on w tej takiej sytuacji nie może dalej prowadzić tego postępowania. Ale, ale mamy do czynienia jeszcze z drugą stroną medalu, czy właściwie z tą samą, tylko z innym przypadkiem. Czy urzędnicy naruszyli prawo poprzez przekroczenie swoich uprawnień? I tego prokurator nie wziął pod uwagę. Po mojej interwencji posła Piotra Saka oraz pro, interwencji prokuratury regionalnej z Krakowa, prokuratura rejonowa w Tarnowie znowu rozpoczęła postępowanie. Byłem przesłuchiwany rok temu i cisza, i cisza. Przez rok czasu prokuratora, prokuratura nie daje znaku życia. Dlaczego? Ponieważ ja nie jestem stroną w tej sprawie. Nie wiem, czy Państwo wiecie, że w polskim prawie funkcjonuje coś takiego. Zgłaszacie zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa, które na przykład dotyczy sprawy publicznej. I prokuratura nie uznaje was jako strony, co oznacza, że nie macie wglądu w akta, nie macie prawa do zażalenia, nie macie prawa do informacji. W ogóle żadnych praw nie macie, mimo że sprawa jest publiczna. Mimo że ja jako mieszkaniec płacę przecież także na tą drogę swojską zapłaciłem, że jako radny uchwalam budżet, nie mam, nie jestem stroną, czyli jestem pozbawiony wszelkich praw. I to należy zmienić i to prawdopodobnie zrobi Antypartia, przynajmniej wystąpi z takim wnioskiem, a o tym za chwilę. Także w sprawie Alei Solidarności, o czym za chwileczkę, nie jestem stroną. Tylko w sprawie parkingów uznano mnie za stronę i dzięki temu mogłem złożyć zażalenie skutecznie i sąd przyznał mi rację. Ale widzicie, w dwóch pozostałych sprawach nawet nie mogę zażalenia złożyć. W związku z tym skierowałem e, moje uwagi do posła, poseł z kolei do prokuratury regionalnej, no i postępowanie jakoś tam ruszyło wtedy, rok, rok temu. Sprawa numer trzy, Aleja Solidarności. Widzieliście, remont trwał e, ładnych parę miesięcy i co się okazało? Instytut Specjalistyczny z Warszawy, mam, dysponuję opinią przekazaną prokuraturze, stwierdził, że ruch został puszczony za wcześnie i została ta nawierzchnia zniszczona. W związku z tym <laughs> trzeba będzie tę nawierzchnię poprawić, naprawić. A to są miliony złotych. I tutaj też nie byłem stroną. Prokuratura uznała, że mimo, że jeżdżę po tej ulicy, mimo, że płacę, mimo, że jestem radnym, nie jestem stroną i nie mam żadnych praw. Takie jest niestety polskie prawo. Zobaczymy. Aha, no i dlaczego to postępowanie trwa tak długo? Ponieważ prokuratura zwróciła się słusznie, zresztą na mój wniosek, o ekspertyzę numer dwa.
Zdaje się, że do Politechniki Krakowskiej i to trwa miesiące. I prawdopodobnie te sprawy się ulegną przedawnieniu, jeżeli to tak będzie długo trwało. W związku z tym no, należy przypuszczać, że prokuratura tutaj popełnia, moim zdaniem, mówiąc bardzo delikatnie, błąd. Ja składałem we wszystkich trzech sprawach wniosek o przeniesienie tych śledztw do innej niż tarnowska prokuratury. Dlaczego? Po pierwsze, żona prokuratora byłego, szefa prokuratury regionalnej, a obecnie prokuratura, prokuratora prokuratury rejonowej jest jednym z dyrektorów, bardzo ważnym dyrektorem Urzędu Miasta, a żona komendanta <laughs> policji byłego była wicedyrektorem, a obecnie jest wicedyrektorem w, w Centrum Usług Społecznych. Poprzednio była wicedyrektorem jednego z wydziałów. I oczywiście można powiedzieć, stosując się do norm prawa, że jakie to ma znaczenie, że żona prokuratora, że żona komendanta i tak dalej. No oczywiście można tak przyjąć, że nie ma bezpośredniej zależności, jednak ja uznałem, myślę, że słusznie, że w takiej sytuacji to te śledztwa nie powinny być prowadzone przez prokuraturę tarnowską. Co więcej, Państwu powiem, i to jest, to nie jest dowcip, to jest, to jest prawda. Możecie to sprawdzić w, chyba na policji, prokuraturze brzeskiej. Ciepiela podał mnie do prokuratury, między innymi za to, że jak widzicie na sesjach czasami, jak są online, wisi za mną plakat odwołać Ciepielę. I że ja prowadziłem nielegalnie referendum. Oczywiście policja się uśmiała, ale postępowanie przeniesiono do Brzeska. W, ta, w takiej sprawie przeniesiono do Brzeska. No to jest oczywiście już surrealizm, to co, co prezydent wyprawia, kierując tego typu <laughs> zawiadomienia o przestępstwie. No więc to są te trzy śledztwa, które trwają. Aleja Solidarności, co ciekawe, to możecie też sprawdzić. Formalnie to jest plac budowy, czyli tak naprawdę tam samochody nie powinny się poruszać, albo powinien tam jakiś znak stać. Ona jest dalej, ta aleja jest placem budowy, no bo nie została odebrana. No i dochodzimy do punktu następnego, co z tym referendum? No bo wszyscy mnie pytają, ja od wielu miesięcy mówię o referendum. Najpierw była tak zwana pandemia, później była wojna, później była ustawa, to Państwo pewnie wiecie, że ustawa w zamrażalniku sejmowym leży już od listopada i ta ustawa, projekt nawiasem mówiąc posłów PiSu, zakłada likwidację progu referendalnego. Czyli gdyby te, ta ustawa weszła w życie w tej kadencji, to Ciepieli nie ma. No bo jak nie ma progu, to, no to wtedy należy przypuszczać, żeby go odwołano.
I co my teraz mamy zrobić? Ciepiela, jak już powiedziałem na początku, wczoraj straszył radnych, że rozwiąże się Radę Miasta, jeżeli będzie referendum nieudane, więc mamy kilka wyjść. Albo zwołamy w ciągu dwóch tygodni sesję, rozmawiam w tej sprawie z innymi radnymi i Rada podejmie uchwałę o referendum i wtedy bez podpisów zorganizujemy referendum. Albo jeżeli Rada tego nie zrobi, będziemy zbierać dziewięć tysięcy podpisów, no i wtedy albo zbierzemy, albo nie zbierzemy, bo to wiecie, nie jest taka prosta sprawa. I referendum oczywiście musi wtedy no, przekroczyć ten próg, frekwencja, czyli trzy piąte z ostatniego, z ostatniej frekwencji, to jest ponad dwadzieścia tysięcy ludzi. Nie jest to niemożliwe moim zdaniem. Pamiętacie, że w Elblągu, który jest porównywalnym miastem, referendum się udało parę lat temu i tam odwołano prezydenta. No wielki znak zapytania. Ja myślę, że ta wczorajsza akcja Ciepieli mu nie pomogła i myślę, że to jest dodatkowy argument za tym, że referendum należałoby przeprowadzić. Jeżeli referendum nie będzie, no to Ciepiela będzie rządził jeszcze, bo jak słyszymy, ma zamiar wycofać się z tej swojej obietnicy, z tego wynika, co on pisze na Facebooku, i będzie rządził rok, ewentualnie półtora. Dlatego, że istnieje taka możliwość przedłużenia kadencji do półtora roku, no bo słyszycie, że posłowie PiS tak mówią, moim zdaniem opłaca się jeszcze jesienią przeprowadzić te referendum. I gdyby Ciepiela faktycznie nie zrezygnował pierwszego października, to myślę, że nawet wtedy opłaciłoby się zaryzykować i spróbować przeprowadzić to referendum, chyba że w międzyczasie posłowie uchwalą nam tą, przyjmą nam ustawę, o której mowa. No ale zobaczymy. No jak powiedziałem, skierowałem do pana prokuratora Ziobro pismo, proszę tutaj o, o, o obsłużenie się samemu. Skierowałem to pismo, które zawiera informacje, o których już mówiłem w sprawie tych śledztw nieszczęsnych trzech i zobaczymy, jaka będzie reakcja. I także prosiłem, proszę posła Saka o interwencję oraz media, jaka będzie, bo chodzi mi tylko o to, że ja nie wiem, może ja racji nie mam w tych trzech sprawach, ale chodzi o to, żeby prokuratora, prokuratura to zbadała w sposób uczciwy i ewentualnie, żeby skierowała do sądu. Sąd jest po to, żeby rozstrzygnąć, czy mam rację, czy nie mam racji. Zwłaszcza, że nie jestem jedynym wnioskodawcą, bo jak mówię, że Powiatowy Inspektor Nadzoru Budowlanego też skierował takie zawiadomienie. Więc to dotyczy, to dotyczy pismo tych trzech śledztw. Jeszcze jest taki punkt, który nie wiem, czy Was zainteresuje, ale może kiedyś Was zainteresuje, zwłaszcza ze względu na badania statystyczne, które są prowadzone wobec nas jako nowego ugrupowania. Otóż powstało takie ugrupowanie Antypartia, które zostało, tak paradoksalnie, zostało zarejestrowane jako partia, ale ono ma tylko jedną cechę partyjną.
Jest zarejestrowane, a wszystkie pozostałe cechy w statucie to są antypartyjne. Dlaczego o tym mówię? Chcieliśmy, aby, chociaż nie, jak wiecie, nie jest możliwe stworzenie klubu jednoosobowego, bo do, ustawa mówi o trzech radnych, którzy mogą stworzyć klub. Chcieliśmy stworzyć taki przyczółek w Radzie Miejskiej tego ugrupowania, być może coś w rodzaju koła sejmowego, o ile to się okaże możliwe do przyjęcia w statucie. Mówię o tym dlatego, bo nie wygłupiałbym się, bo powiedzielibyście, że jakieś tam kanapowe ugrupowanie reklamuje. Nie mówiłbym o tym, gdyby nie ciekawa sprawa z listopada. Otóż zleciliśmy Instytutowi Social Changes, który, co też ciekawe, dostał nagrodę jako za najbardziej dokładny instytut, pracownia z wyróżnieniem Uniwersytetu Jagiellońskiego. Mieli najbliższe prawdzie wyniki sondaży. I w tym sondażu, możecie wierzyć albo nie, nikogo żeśmy nie przekupili, nie zastraszyli, w tym sondażu wyszło, że to ugrupowanie w wyborach mogłoby liczyć na czternaście procent poparcia. Jest to wytłumaczone socjologicznie i psychologicznie, dlatego że no, atmosfera obecna frustracji sprzyja oczywiście poparciu dla nazwy, bo to chodziło głównie o nazwę, dla tego typu nazwy, która zawiera już w sobie pewien program. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zlecimy niedługo badanie innemu instytutowi, zobaczymy, jaka będzie tendencja. No i sprawa, która Państwa dotyczy pośrednio, ponieważ powstała wam konkurencja dla Was w postaci tarnowskiego informatora miejskiego, tak to się chyba nazywa, na który Ciepiela zdecydował się wydawać rocznie sto pięćdziesiąt tysięcy. A wiecie, że tu instytucja obok Tarnów ledwo zipie i my jako Komisja Kultury, no bo jestem przewodniczącym <laughs> Komisji Kultury, składamy co chwilę jakieś zapotrzebowania naprawdę na drobne sumy. trzydzieści, pięćdziesiąt tysięcy, siedemdziesiąt i nie ma, nie ma takiej kasy. Natomiast sto pięćdziesiąt tysięcy na takie propagandowe pisemko, no bo jak zobaczycie, to jest typowa propaganda. Gdyby Ciepiela robił to z własnej kieszeni, proszę bardzo, to jego sprawa. Tak, ja też kiedyś coś takiego robiłem, ale za to płacili sponsorzy, a nie miasto, czyli my wszyscy. Mają miesięcznik czy dwumiesięcznik, nie wiem w jakim cyklu to teraz wychodzi, Tarnów kropka p l. I jeszcze im mało, i jeszcze dołożyli do tego to pisemko, które jest kolportowane przez, do wszystkich skrzynek, czterdzieści dwa tysiące nakładu, na bardzo dobrym papierze, około sto pięćdziesiąt tysięcy rocznie wydaje Ciepiela na to. No i to by było tyle na razie. Jeżeli Państwo macie jakieś, panowie macie jakieś pytania, to, to, to słucham.
E, e,
Dużo pytań mam.
Czy jest wiadomo, kto jest wydawcą? Kto, kto,
e, Wydział Komunikacji Społecznej.
ale nie wydawcą, tylko przepraszam, kto wygrał przetarg na drukowanie tego pisma?
A tego to właśnie nie wiem, tylko mi udzielono odpowiedzi, ile to kosztuje, a, a nie podano, nie... Zresztą to spytam, a to jest...
Ale to będzie pan jakoś kontynuował ten temat? Nie wiem, w ramach komisji, tak?
Tak, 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 tak. Tak. Myśmy już rozmawiali na, na komisji na ten temat. Pani wiceprezydent Kawa nas też informowała o tych kosztach, że <laughs> koszty kolportażu wzrosły już do trzynastu tysięcy, sam kolportaż. No i Wydział Komunikacji Społecznej to nam odpowiedział, że to nie ich pieniądze, że to jakiś wydział organizacyjny, ale przecież to są <laughs> pieniądze nasze, wie? Obojętne ten wydział czy tamten wydział, są to pieniądze publiczne. No jest to bezsens kompletny. Być może to świadczy o tym, że Ciepiela chce startować. Z czego się bardzo bym cieszył, dlatego żebyśmy matematycznie udowodnili, jak jego poparcie spadło. Ja obstawiam, że trzykrotnie do dwudziestu procent i być może nie dostałby się do drugiej tury. Jeżeli Platforma Obywatelska zwariowała, a są niektóre takie przesłanki <laughs> centralne, i wystawi go na prezydenta, no to przegra z kretesem.
No ale wczorajsza deklaracja prezydenta o tym, że się odwoła do pierwszego października, no pokazuje jego, nie wiem, niestanowczość.
Tak myślę.
Jeżeli się nie odwoła, bo czytałem to, to ten wpis, że żeby Rada Miejska powołała właśnie sesję. Jak pan to skomentuje?
No więc, no więc ja to już skomentowałem, że to po pierwsze to jest kłamstwo, bo Rady, Rady się nie odwołuje w takim przypadku, jak on mówi, że jak nieudane będzie referendum, no bo frekwencja o tym nie decyduje, decyduje o tym, że nie będzie nieważne, ale nie o tym, że Rada się odwoł-, że Radę odwołają. Natomiast no ta uwaga świadczy, o czym też mówiłem, że on się wycofuje z tej decyzji, co oczywiście potwierdza, bo tu jeden z kolegów waszych tarnowskich zamieścił na, na jednym z portali takie zdjęcie, takie trochę prześmiewcze, złośliwe, że straci, Ciepiela stracił twarz, a bardziej chyba stracił, no nie wiem, no to, o ile miał godność, no to, <laughs> no to ją stracił, no bo no jak można publicznie mówić, że się rezygnuje, a później udawać, no użyję takich trochę nieeleganckich zwrotów, to było popularne powiedzenie rżnie, rząd rżnie głupa, prawda?
Głupa.
No niestety, no trzeba użyć nawet czasami tego typu mocnych słów, no bo to, to, to inaczej nie można tego określić. No. Jeżeli będzie tym prezydentem, ja go zachęcałem do tego, bo dlaczego od pierwszego października? Ja mu za, zaproponowałem, żeby zrezygnował pierwszego lipca, to jest dzisiaj, albo w sierpniu, albo we wrześniu, dlaczego w październiku? Jest takie podejrzenie, bo to wiecie, no można spekulować różnie. Jedna z teorii jest taka, że on tego albo pierwszego października dostanie inną, inną fuchę, albo chce zablokować nasze referendum, bo tak, no my czekamy, no bo nie wiadomo, zrezygnuje, nie zrezygnuje, czekamy do pierwszego października, a on powie, że proszę go wszyscy na czele z Kwaśnym, bo zwróćcie uwagę, że wczoraj pan Kwaśny Powiedział, że ma nadzieję, że on się wycofa z tej decyzji. No i Ciepiela powie, prezydent Ciepiela powie, że się wycofuje, no i co mu zrobimy? No i będzie jeszcze rok czasu, półtora tym prezydentem i niestety będzie podejmował takie decyzje, które nas bardzo dużo kosztują. No bo wiecie, nawet remont tej kamienicy, no można tu dyskutować, no sześć milionów, porozrzucane są te wszystkie komórki, czy to był sens? Teraz to centrum dialogu. No ja tak złośliwie zaproponowałem, żeby stworzył centrum monologu, ponieważ no jak wiecie, on do dialogu raczej stworzony nie jest. I kolejne parę milionów. I to nie chodzi o to, że on mówi, że większość to są fundusze zewnętrzne, tylko że my co roku musimy utrzymywać później te instytucje. No jeżeli jesteśmy w trudnej sytuacji, tam trzydzieści milionów nie wiadomo skąd wziąć na te odsetki, skarbnik płacze. No jest trudna sytuacja, a ten wydaje za sto pięćdziesiąt tysięcy jeszcze gazetkę. Kiedyś było nas dwóch tylko, ja i Solak, radny Solak, którzy podpisaliśmy się pod wnioskiem o obniżenie wynagrodzenia prezydenta Ciepieli. Wtedy to było możliwe, no teraz to już jest bardziej skomplikowana sprawa. Także tutaj radni, ja się obawiam, że radni będą, wezmą za prawdziwe to stwierdzenie Ciepieli, że radę rozwiąże. No i wszyscy się boją stracić te trzy tysiące złotych, no bo to wiecie, jak prześledzicie przez dwadzieścia pięć lat, to prawie wszyscy radni startują, dwa, połowa tych radnych odpada. To jest taka reguła, połowa radnych jest niewybierana. I oni chyba zdają sobie z tego sprawę, bo ja sądzę, że będą bardzo duże zmiany teraz po tych wyborach. Klub na przykład Koalicja Obywatelska ma dziewięciu radnych, myślę, że oni czterech do sześciu mogą mieć i oni sobie z tego zdają sprawę. A PiS paradoksalnie może też stracić z jedenastu na dziewięć. Takie, takie jest moje, moje tutaj <laughs> proroctwo, że tak powiem. Natomiast resztę dostanie na pewno Komitet Niezależny, nowy, o którym na pewno słyszeliście i który, który się już tworzy, a o którym <laughs> jeszcze nie można mówić oficjalnie, no bo go nie ma. I myślę, że ten komitet i kandydat tego komitetu wygra wybory w takiej sytuacji, bo no, to widać, że ani jedna strona, ani jedno plemię, ani drugie plemię nie ma silnego kandydata. No się zastanawiają, zresztą oni się obawiają w ogóle tych wyborów wcześniejszych, bo jakby wybory były wcześniej, no to nie jest też takie proste wyselekcjonowanie dobrego kandydata, nawet jak się jest dużą partią. Pamiętacie Państwo te, te przepychanki w tamtych wyborach, jak Gładysz zrezygnował, później no nagle trzeba było szukać jakiegoś kandydata. No to była ciężka sytuacja oczywiście dla ugrupowania. No w, w P O też były te przepychanki, więc no zobaczymy, zobaczymy jak to się potoczy.
Czy pan